Tak samo wiesz co? Ten widziałeś, ten.
No, jesteśmy na promie. Proszę Państwa, na promie w Świbnie. No, właśnie dzisiaj pierwszy rejs motorem w tym roku robię do, na Mierzeję Wiślaną. A tutaj karabiny są i, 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 i zundapy. Dzień dobry panu. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Co to za maszyny są? Może panowie coś powiedzą o nich.
Iż.
Iż
Nie, nie, B M W R siedemdziesiąt pięć i Zündapp K S siedemset pięćdziesiąt.
B M W to tam z tyłu stoi, to ten nowszy model.
No, to jest B M W.
No, no. A tam też jest nowszy model.
Aha. Ale to jest też, to trochę tak z tego na tego, porównać tak ten, ten a ten, nie?
Przeskok w czasie, tak? Można porównać.
No dobra, a ten to podobno dobry motor jest ten B M W, bo słyszałem, że kiedyś z, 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 z motłowy wyłowili i światła się paliły jeszcze.
Tak.
Tak.
To, to się zgadza, nie?
I Niemiec jeszcze zęby szczoteczką mył, jak siedzi.
No właśnie.
Tak to bywa, nie? A wy skąd żeście wzięli takie motory, panowie?
Z Polski. O.
Z Polski. To z Polski to przedszkolacy tak mówią, ale tak dokładnie to skąd jesteście?
Nie? Z Gdańska, stąd.
Z Sobieszewa.
Z Gdańska. A Sobieszewa, aha.
No.
Nie widzi pan czwarta dywizja pancerna?
A czwarta to. Nie no, wie pan, ja po niemiecku.
No jak? To tutaj, tutaj skończyła swój żywot. No i tylko my zostaliśmy.
Aha, tylko to niedobitki takie.
No.
A to po pradziadku, czy jak to było?
Nie, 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 nie.
To, to bo wy nie tak staro nie wyglądacie.
Było widziałeś sam nie.
A to są zapasowe te na mleko, czy co to jest?
Tak, to jest tylko na alkohol, proszę pana, na mleko.
A, na spirytus.
To mleko w tamtym czasie.
To na czym to jeździ?
Tylko na, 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 na mleku.
Znaczy sto dwadzieścia osiem kilo pisze, tak? To tyle może to waży, czy co to jest?
Nie.
Bo mój sto piętnaście waży tamten, no.
Tak inaczej. Razem waży czterysta dwadzieścia.
czterysta dwadzieścia z przyczepą.
No.
A z, z pasażerami więcej.
Wiem, do osiemset łącznie.
No osiemset może. A ten karabin to skąd? Strzela? Z wody, tak, ale z wody, ale... Czy on jeszcze strzela?
M G trzydzieści cztery, proszę pana.
Aha. O i Hakenkreuzen.
Jeden z najlepszych karabinów drugiej wojny światowej.
A ta kosa to po co? To wy chłopy jesteście? No bo chłop, po, polskie chłopy orzą i, i, i bronią.
Tak, chłopy, tylko chłopy. A kto inaczej?
No.
I bronią, tak jest.
Dlatego jedziemy się przejechać.
Żywią i bronią, żywią. A tu biegi są tu na baku?
Tak.
Tu się zmienia. Ile tu biegów jest? Raz, dwa, trzy.
Łącznie dziewięć.
Dziewięć, tak?
No.
Co są jakieś terenowe, czy co?
Terenowe, szosowe, wsteczne.
A do tyłu też jeździ?
Też.
To pan też ma do tyłu, proszę pana, w tym swoim?
Nie, nie, jeszcze, jeszcze nie.
I, i te, ten nowszy model, no jak to? Nowszy model powinien mieć do tyłu.
Nie, ta nowa, ta tysiąc sześćset G T ma już, ma już wsteczny, tak.
Ma już do tyłu, tak. A ile to pojemność jest?
tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście, ja myślałem, że dwa tysiące czterysta, no.
tysiąc.
Zna pan tę piosenkę, kupiłem sobie traktor, pojemność dwa tysiące czterysta, nie?
Tak, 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 tak.
No a pan skąd przyjechał tym motorem?
Dokładnie. Kąty wrocławskie.
Kąty, ale tu też są kąty rybackie zaraz.
Rybackie, a my jesteśmy z kąta do kąta przyjeżdżamy.
A to pan z tego kąta do tego kąta jedzie. No tak, no to, to dobrze.
Tak jest.
Tak się można pojeździć, nie? I co, długo się jechało z, ty, z, z tych kątów? Pana?
W jeden dzień, sześćset kilometrów.
sześćset kilometrów.
W jeden dzień, no.
No ja wiem, bo to można jechać, tylko ja to tak daleko nie jeżdżę, bo ja to tak już mnie starość nie radość, to już kości bolą, nie? Bo to trzeba, przykurczony człowiek jest trochę.
A ten motor jest, jest stworzony do przemieszczania się.
Tak, to jest taki y, wygodne siedzenie ma, tak?
Tak, turystyk, nie?
I plecak można wozić też.
Tak, tak.
Co powie plecak? <laughs>
<laughs> Plecak pierwszy raz ze mną na wyprawie, tak.
Pierwszy raz. Najgorzej to jest, proszę panią, pierwszy raz. Wie pani o tym?
Tak, tak, tak.
Ale, ale, ale pierwszy raz z kobietą miała pani?
Boli, oj boli tyłek.
No.
E, proszę panią, to gorzej. <laughs> To takie, takie Numery są. No i dobra, i to, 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 to jest... Y, y, dużo to pali?
To w zależności.
A co tutaj jeszcze jakieś specjalne światełka?
Tak, to jest tak, są halogeny takie specjalne, że naprawdę go...
Halogeny na nocy, tak.
Nie, nie, nawet w dzień nie używam.
Dzień można.
Jestem bardzo widoczny na drodze wtedy, nie?
Aha, lepiej widać, no. Pewnie lepiej być widocznym w zasadzie.
Typowy turystyk, nie? Do przemieszczania się.
No tak. No takie coś to chyba drogie jest, co? Ile to stoi w sklepie w tym...
No troszeczkę. No, ze ponad sto tysięcy trzeba dać.
sto tysięcy. To kurde samochód to dobro kupić za te pieniądze, nie?
No, dokładnie.
No.
Ale warty każdych pieniędzy, naprawdę.
No proszę pana, jak ktoś ma taką pasję, to kto mu za... kto bogatemu zabroni?
No, nie, no trzeba, trzeba mieć.
Trzeba oszczędzać <laughs> było.
Trzeba oszczędzać i
Jeździć. No zapraszam na zlot, na zloty do Łeby zapraszam.
trzeba coś chcieć.
trzynastego sierpnia będzie do szesnastego.
O.
No akurat będę miał rocznicę ślubu, bo ja tam ślub w Łebie brałem w zeszłym roku.
O, super, gratulacje.
Ach.
Gdzieś, gdzieś pan to wystawia coś Nie,
Nie no, Pomorska Telewizja Narodowa będzie. Na kanale moim. No, ja jestem redaktorem naczelnym.
O, super.
Co byś nie powiedział, już mówię.
Wracamy do tych, do tych starych maszyn. Yy, a dlaczego te, te maszyny są, to oryginalny lakier jest, czy jak to jest?
Zależy gdzie i w którym miejscu.
Zależy gdzie.
Aha, to.
Większość oryginalnego, reszta troszeczkę dorobiona.
Korozja też jest oryginalna.
O, to już było.
Koro, korozja to jest normalnie. A co te lizaki robią? Po co one są? To, to od kolejarzy czy pożyczyliście, czy jak?
Tylko od kolejarzy.
Kolejarzy, tak, bo ojciec porządny, matka porządna, a syn kolejarz. Znamy to. No dobra. I co, i daleko to można jeździć tym? Ile to tam, jak się napełni bak, to ile pojedzie? Kilometrów?
Ile, ile, ile kilometrów?
No, trzysta na pełnym baku?
trzysta.
To ile tam wchodzi? Benzina?
dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć w tych granicach.
dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć litrów, no.
Ja nawet nie wiem. Masz napisane na, na tym, na
No u mnie tylko piętnaście.
Tak?
hełmie. Zobacz.
No tam jest na baku, musi być, tam musi być.
Na hełmie masz u góry.
A na hełmie nawet.
Na hełmie jest.
Na hełmie napisane. Aha, bo to hełm. A to bak ma hełm nawet jeszcze swój.
A, u ciebie nie widać. Starość, no.
Aha. On jest normalnie tego opancerzony ten bak.
Nie, tam jest filtr powietrza.
Filtr w tym, bak, w tym hełmie.
Tak.
Aha. No cwano pomyśleli.
No.
Filtr powietrza na baku, no.
Na siedząco zdejmuje się, trzepie.
Ta, i pan ma świeże powietrze, owiew ma pan tutaj też, ma od razu pan.
Dalej. Tak. No.
Filtruje się panu wszystko tam <laughs> z przodu. No, teraz ruszamy promem już. Na prom odpala. Sylwia tam przygotuj dwa złote, nie? No trzeba zapłacić, to powiedz, że to motorowe. My jesteśmy stąd, z, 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 z Jantara. Rozumiesz? Tak, tak, tak.
Jantary?
Nie szukaj, ja wziąłem. No, tam,
O, klej. A pistolety gdzie macie takie, takie małe? Nie macie. A tu map, ma, mapnik tu jest też, tak?
Mamy, mamy.
Mapy, ma, mapy macie, czy, a G P S też? G P S też macie?
To jest rapor raportówka, proszę pana, nie mapnik.
Nie no, gdzie? Mapa.
A, a nie ma mapy?
Nie, nie.
No to, to jak, jak wy trafiacie do, do celu?
Z G P S-a.
G P S. <laughs> To teraz w komórce.
Tak jak pan, my też
Każdy w komórce. W komórce każdy ma. O, właśnie kleń podpłynął i będzie nas pchał. Kleń. No tak się nazywa ta motorówka, holownik. I płyniemy na drugą stronę do Mikoszewa. Bo tu jest Gdańsk się kończy, zaczyna się powiat drugi, Nowodworski z tamtej strony.
Zrzuciłem ją z łóżka.
Tu mamy wyjście na Zatokę Gdańską.
Nie masz sumienia.
Można sobie wypłynąć, jak ktoś chce.
Wszyscy mnie zawiedli. Mój syn, ale wreszcie ciocia powiedziała, że Ola
Czy normalny poziom wody jest.
Za, za
Płyniemy. No już płyniemy, jak widać. Płyniemy, płyniemy. Jak to widać, że płyniemy. A pan nie na motorze, pan rowerem.
Ja na dwóch też.
A skąd pan przyjechał?
Z Gdańska.
Gdańska. No i dokąd pan grzeje? Do Krynicy.
Do Gietrzwałdu.
Gietrzwałd, to kawał drogi. To ile to kilometrów?
Będzie ponad sto.
To ile pan będzie jechał? Cały dzień? To jedzie.
No myślę, że na popołudniu będę.
Po południu pan da?
Gdzieś czternasta chyba.
To pan dobrze kręci.
Przez Elbląg.
Przez Elbląg, ja wiem, ale dobrze pan kręci.
No, staram się. Staram się jak mogę.
Jak pan ma na imię?
Dariusz.
Dariusz. No to powodzenia.
Dziękuję.
Połamania szprych to się mówi, tak?
Taka, taka pielgrzymka.
Jo. Pielgrzymka rowerowa. No tutaj mamy samochody już, rowery też. No i płyniemy na drugą stronę. Na drugą stronę się płynie. Która jest godzina, panie kierowniku? Godzina która? No.
Dziesiąta.
O, dziesiąta już. Po słońcu tak wychodzi.
No, pogoda ładna, fajnie.
No ładna pogoda, dzisiaj słońce świeci. Nawet są dzieci. Bilety do kontroli.
Tak jest.
Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Tamta pani pani zapłaci za, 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 za ten motor, motorower, motorower. Bo ja tubylec jestem, pani wie. Tak. No ładne zdjęcie wyszło.
Tak.
A pani dokąd jedzie?
E,
Pomorska Telewizja Narodowa. Na wybory pani jedzie?
już byłam.
Już pani głosowała?
Siódma pięć.
Tak rano. No proszę panią, to pani jest szybka. Chciało pani się szybko wstać. Widocznie. A teraz dokąd to?
No. Teraz do Krynicy Morskiej.
Na rowerze. We dwie.
Tak.
Da się radę?
No, takie jest założenie.
A, ale z powrotem też dzisiaj?
Też.
O, to kurde, ile to jest kilometrów jedną w drugą?
Tak. No to z- sześćdziesiąt, znaczy nie, sześćdziesiąt jest, siedemdziesiąt jest do Piasku, czyli do Nowej Targi.
sześćdziesiąt? Aha, a, a skąd jesteś? Z Gdańska?
My z Gdyni jesteśmy, ale z, Gdy, ale z Gdańska, z Gdańska przyjechaliśmy.
To jeszcze ty jedziecie, a to jeszcze dalej. A jak masz na imię?
Słucham?
Jak masz na imię?
Beata.
No to połamania szprych. A ty jak masz na imię?
Magda.
Magda. O, Pomorska Telewizja Narodowa życzy połamania szprychu. O, proszę, proszę. No i płyniemy tutaj. No jak widać, turystów nie ma za wiele, ale są turyści. Turyści są. A wy skąd przyjechali?
My z Płońska.
Płońska, to gdzie to jest? Pod Warszawą.
E, Mazowieckie, koło Warszawy.
A, i co? Gdzie jedziecie na wczasy?
No my już wracamy do domu.
A to teraz już wraca. A gdzie byliście?
Tak. E, na wyspie sobie Fajnie.
Tutaj. I jak to było? Fajnie? Fajnie. Tych wirusów nie było, nie widzieliście.
Nie, <laughs> nie.
Nie, bo one w morzu się topią. Tutaj sulik yy, uwala. Jasne. No jak widać płyniemy, a tutaj samochód T D I. Taki mały jakiś jest, kierowca mały. O.
Ja. Dobry, pana, od każdej szprychy ta pani liczy, to od każdej szprychy. No. Za chwilę pojedziemy dalej, bo tak to jest, zaraz zasumujemy, tam jest przystań. Tak, jak, proszę bardzo. A pani do, dokąd jedzie, proszę panią?
A ja jadę do Jantara.
Jantara. I co tam będzie w Jantarze? Na plażę?
No może, no może na plażę pójdziemy.
Aha. A na przekop pani nie chce zobaczyć? <laughs> To kawałek rzut beretem, nie?
Zobaczymy.
Można skoczyć. Co pani tak płacze?
No tak mi łzy lecą od wiatru.
Na motorze.
No.
No bo tu pani nie ma kasku?
Mam.
Ma pani, aha. To bez kasku. Też lecą. O, proszę pana, pan to, to ma tu pasażerkę na gapę jeszcze. Ładne rzeczy. Bo pan to ma tylko karabin, proszę pana. O. A pan ma coś lepszego niż karabin. No. <laughs> Wylać. No już dobijamy do, powoli do, do brzegu. Popchniesz mnie. Także musimy kończyć, proszę państwa, bo już dobijamy do brzegu. Motory się szykują, karabiny się grzeją, silniki też. No, pozdrawiamy z promu, z promu Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz. Dla was specjalnie z promu. Ze Świbna do Mikoszewa płyniemy. Ahoj.